Nie przepadam za Halloween. Nie świętuję, nie obchodzę, przynajmniej nie w ten sposób, nie w tej formie. Jak się zastanawiam nad tym, kto się najbardziej cieszy z Halloween, to myślę, że chińscy producenci gadżetów Plastic Fantastic, jak to mawiam i jak powtarza to za mną mój pięcioletni syn. Rzeczywiście Halloween to jest druga po świętach Bożego Narodzenia okazja, kiedy sprzedaje się taką ogromną ilość przedziwnych plastikowych gadżetów związanych z tym świętowaniem. Porozmawiamy dzisiaj o tym, czy Halloween, czy co innego. Zapraszam na kolejnego vloga w ramach cyklu Pogadajmy. Jeśli nie jesteście na YouTubie, to teraz jest czas, żeby na niego przeskoczyć. Wiedziałem, że tak to się skończy, że przyjdzie czas, kiedy zamiast słońca za oknem będzie padał deszcz. Dzisiaj miałem nagrywać przy pięknej słonecznej aurze, ale niestety ona się popsuła z minuty na minutę. Siedzę w biurze, w swoim studiu pisarsko-nagraniowym, popijam herbatkę, bo zrobiła się taka pora, że to już bardziej czas na angielską herbatkę, aniżeli na poranną kawę. No i tak sobie dumam nad tym fenomenem Halloween, bo nie z jakichś względów ultrareligijnych, tylko takich przesłanek bardziej ogólnokulturowych. Mam w sobie jakiś sceptycyzm, jakąś niezgodę, jakąś niechęć do takiego świętowania. Skąd to się bierze? Spróbuję te rozważania poubierać w całość i podzielić się z wami moim spojrzeniem w ramach tego vloga. W drugiej części sięgnę do waszych komentarzy, do wczorajszego filmu o niełatwym tytule i o niełatwym temacie. Okej, dlaczego nie świętuję Halloween? Dlaczego mam jakiś dystans do tego? Przede wszystkim jest to w moim odbiorze okazja bardzo, bardzo komercyjna. Gdzieś zagubiony jest duch święta zmarłych, wspominania zmarłych, który być może kiedyś w tym święcie się znajdował za czasów jego powstania, za czasów gdzieś sięgających celtyckiego pogaństwa, ale dzisiaj już tego zdecydowanie nie ma.
Moim zdaniem jest i powinna być różnica między zabawą a refleksją, a tutaj niestety te rzeczywistości zmierzają bardzo mocno w stronę zabawy, która jakby odkleja się w ogóle od powodu i okazji do tej zabawy. Poza tym wydaje mi się, że mamy własne, głębsze, ciekawsze tradycje. Zresztą nie tylko tu, bo jak porównuję sobie zamerykanizowane, zwesternizowane Halloween, na przykład z meksykańskim obchodzeniem pamięci zmarłych w ramach tego, co się nazywa Dia de Muertos, to też czuję, że tam jest dużo więcej ducha i prawdziwości, aniżeli w halloweenowym Plastic Fantastic. To święto, czytam jeden z cytatów, to święto, ta może bardziej okazja, jest pod mocnym wpływem amerykańskiego rynku. Jest drugą z kolei okazją, w której sprzedaje się w Stanach Zjednoczonych najwięcej produktów po Bożym Narodzeniu. W jego obchodach odbijają się też lęki i fascynacje kultury popularnej. No właśnie, może to jest mój zarzut dla Halloween, że jest ono takim elementem kultury popularnej, w której gdzieś zatraciła się istota skupienia na pamięci zmarłych, tego, co ciągle jeszcze u nas jest obecne i mam nadzieję, że będzie jak najdłużej, rodzinnych spotkań przy grobach, wspólnych wspomnieniach czy przekazywaniu historii rodzinnych. Nawet jeśli popatrzymy na bardziej historyczne podejście do świętowania tego szczególnego momentu, oczywiście też gdzieś zanurzone w pogaństwie, z którym potem na różne sposoby chrześcijaństwo, Kościół katolicki próbował sobie poradzić. Świetnie to widać na przykład w Dziadach Mickiewicza. To jest w tym wszystkim jakaś głębsza myśl, jakaś głębsza filozofia. Polskie zaduszki kojarzą się przede wszystkim jako święto rodzinne. Rodziny, odwiedzając groby swoich przodków, spotykają się, spędzają czas na rozmowach, wspomnieniach o swoich zmarłych. Niemal każdy kładzie na grobach świeże kwiaty symbolizujące nowe życie po śmierci, zapala świeczki. I niewiele ma to wspólnego z okazją do tego, żeby się przedziwnie ubrać, jeszcze przedziwniej bawić, do tego wprowadzając się w stan upojenia najprzeróżniejszymi substancjami.
Jak sobie popatrzymy na to meksykańskie podejście Dia de Muertos, pewnie znajdziemy tam dużo więcej rzeczy wspólnych z tym, co widzimy w amerykańskim Halloween. Takie odwołanie do symboliki czaszek, kościotrupów, tego typu przebrania, ale mimo wszystko gdzieś to jest oparte o dużo głębszą tradycję kulturową. Ma dużo głębszy duchowy wymiar tego święta i łączy pokolenia rodzin. Jest to okazja do spotkań, do świętowania, również w formie parad, ale to, co w jakimś sensie pokazuje głębię tego meksykańskiego, południowoamerykańskiego podejścia, to na przykład to, że UNESCO uznało ten sposób świętowania za jeden z rodzajów dziedzictwa ludzkości. Meksykanie wierzą, że w dniu zmarłych dusze ich bliskich wracają na ziemię i także biorą udział w spotkaniu rodzinnym. Symbolizują podróż dusz zmarłych między zaświatami i ziemią. I prawdę mówiąc, w różnych rodzajach świętowania tej okazji, tej pamięci tych, którzy odeszli, nie rażą mnie nawet takie pomysły jak to, żeby stanąć nad grobem i wypić kieliszek wódki czy wina, trochę tam pobiesiadować, poczęstować się czymś nawzajem. Trochę to przypomina dziady, trochę to przypomina stare sposoby świętowania, które znamy z historii, które są nam bliższe. I bardzo dalekie jest od produkowania ton plastiku, właśnie tych dziwnych przebrań i dziwnych zachowań, które być może tak to tłumaczą ci, którzy są zwolennikami Halloween, oswajają jakoś zjawisko śmierci, ale moim zdaniem robią to w sposób, który nie oddaje jednak takiej głębi, istoty, elementów filozoficznej zadumy, który jest tym wszystkim potrzebny. Oczywiście dzieci to uwielbiają, jest okazja do chodzenia po domach i zbierania cukierków, ale nawet jeśli popatrzeć na to w ten sposób, to słodycze nie są zbyt zdrowe i nie powinniśmy ich spożywać aż tak wiele, nawet przy tego typu okazji. Za chwilę podsumowanie tego tematu, ale wcześniej spojrzę do waszych komentarzy po poprzednim filmie. Jak mówiłem, O niełatwym tytule i niełatwym temacie, w filmie zatytułowanym Czy zabiła go sztuczna inteligencja, opowieści o historii 14-letniego amerykańskiego chłopca z Florydy, który popełnił samobójstwo i pewną rolę w tym, co doprowadziło go do tego samobójstwa, były jego interakcje ze sztuczną inteligencją, z aplikacją, która miała go wspomagać w problemach psychicznych i w samotności, którą odczuwał. Piszecie w komentarzach tak i ucieszyły mnie te komentarze, bo zastanawiałem się, czy nie potraktujecie tego tematu jako jakiegoś tematu sensacyjnego, clickbaitowego, a wywołuje to bardziej zadumę i refleksję i cieszę się, że tak jest, bo tak również ja to odebrałem. Witam Panie Jarku, dziękuję za ten interesujący i bardzo ważny temat dzisiejsze pogadanki. Jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, jestem do niej nastawiona z pewną dozą sceptycyzmu. Wiem, że od postępu nie można uciec, ale chociaż kontrolujmy, w jaki sposób z niego korzystamy. Zdecydowanie tak, to był również wniosek z tego vloga. Świadomość, odpowiedzialność, wiedza na temat tego, w czym uczestniczymy, jak tego używać, to są klucze do tej sytuacji. Małgorzata, to była Jolanta. Małgorzata pisze: powrót człowieka do człowieka, własne zainteresowania, świadomość rozmowy z dziećmi. Myślę, że dorosłemu jest już trudno, a co dopiero młodzieży rzeczywiście, mimo ilości lat na karku i siwych włosów na głowie, czasami trudno jest się nam jako dorosłym odnaleźć w tej rzeczywistości, a jak mają sobie poradzić z tym ci, którzy tego doświadczenia życiowego i pewnego dystansu, sceptycyzmu do tego, co do nich napływa, mają mniej z racji lat. Jeden z komentarzy brzmi tak. 2 lata temu odebrała sobie życie córka mojej koleżanki, dziewczyna z liceum. Policja w trakcie dochodzenia znalazła informację, że na Facebooku odwiedzała w dużym nasileniu stronę o samobójstwach. W jakim stopniu była to jej świadoma decyzja, a w jakim stopniu odpowiedzialny był za to algorytm, możemy się tylko zastanawiać. Dostęp do tych stron. Policjanci sami podobno nie mieli tego świadomości, ale powiedzieli, że nie można przecież nikogo oskarżyć o podżeganie do samobójstwa. Czy na pewno? Co do odpowiedzialności, świadomości zagrożeń firm technologicznych zajmujących się sztuczną inteligencją, należy mieć dużo rezerwy. Już to znamy z historii, biznes to biznes, nieważne czy tytoniowy, farmaceutyczny, czy informatyczny. Bardzo dziękuję za dzisiaj poruszony temat, ważny. Ja również dziękuję za ten komentarz z nazwy używanej na YouTubie j.peu.wm.
Public. Powiem tak, sam bym tego lepiej nie skomentował. Dokładnie taki mam na to pogląd. Musimy być świadomymi uczestnikami tego, co jest dla nas, ciągle zakładam, z dobrymi intencjami przygotowywanego, ale czegoś, w co mogą się wkradać właśnie albo interesy, albo błędy w budowaniu algorytmów. <clears throat> Dorczen 8762 pisze, jest pomysł, żeby ożywiać zmarłych właśnie w taki sposób, tworząc sztuczną inteligencję symulującą rozmowę ze zmarłą osobą na podstawie postów. Byłoby to wyjątkowo szkodliwe i rujnujące psychikę, nie pozwalając przeżyć żałoby i generując ciągłe życie w fikcji. I znowu trzeba ludzkiej tragedii, żeby zwrócić uwagę na zagrożenia. Oby ludzkość się opamiętała. Przerażające. Jeszcze jeden z komentarzy dodaje do tego, to już działa w Japonii. To rzeczywiście są takie historie jako żywo z serialu Black Mirror na Netflixie. Polecam. Bardziej jest to przywołujące refleksje i straszne, aniżeli rozrywkowe czy zabawne, ale tam w jednym z odcinków była właśnie historia humanoida powołanego do życia, w który zaprogramowane były zachowania, sposób mówienia, wygląd męża kobiety, który zmarł, która była główną bohaterką tego odcinka i były pokazane <clears throat> najprzeróżniejsze problemy i napięcia, które pojawiały się w momencie, kiedy w jakiś sposób jej pustkę w życiu, którą doświadczała po śmierci męża, ten humanoid próbował wypełnić. Zapraszam Was do komentowania dalej, również jeśli chodzi o dzisiejszy temat Halloween, za którym nie przepadam, nikomu nie zabraniam, jeśli ktoś chce, bardzo proszę. Ja osobiście jestem od tego daleki. Nie chodzi o to, żeby negować zabawę. Moim zdaniem ważny jest pewien balans, pewna proporcja między formą a treścią i warto pamiętać o tym, jaka jest treść tych dni, tych świąt, tego czasu. Myślę, że szczególnie w tych czasach potrzebujemy po prostu przestrzeni na refleksję, a taka momentami bezrozumna halloweenowa zabawa tą przestrzeń nam zabiera. No i mimo wszystko jestem zdania, że warto pielęgnować własne tradycje, czy to będą tradycje polskie, europejskie, tak jak w naszym wypadku, czy to będą tradycje meksykańskie, takie jak w ramach Dia de Muertos. Jest jednak Istotne, żeby gdzieś ten wymiar lokalny, historyczny, antropologiczny, który mamy blisko siebie, był pielęgnowany. Zatem proponuję, żebyśmy w tym roku zrównoważyli kupowanie halloweenowych gadżetów odwiedzinami na cmentarzu, zapaleniem świeczki, położeniem kwiatów i zapytaniem tych, którzy są starsi, żyją, o to, jacy byli i jak na przykład spędzali te święta ci, którzy odeszli. Ja zostaję z takim wspomnieniem mojej mamy, która zawsze, kiedy rodzina spotykała się na cmentarzu, już po zapaleniu świec na rodzinnych grobach, po położeniu kwiatów, po krótkiej modlitwie, wyciągała ze swojej torebki czekoladę mleczną i tą czekoladą dzieliła między tych, którzy się spotykali nad grobem tego dnia. Można by powiedzieć, drobna rzecz, ale została w pamięci. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na kolejne w ramach naszego eksperymentu vlogowego. Pogadajmy, odetchnijmy spokojem, zachwyćmy się życiem, poczujmy, jak działa i podajmy dalej. Ktoś może tego potrzebować.